Bitcoin w dniu dzisiejszym ponownie przebija poziom 100 tysięcy dolarów. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, co czeka nas w najbliższych dniach, czy przed nami nowe all-time high na Bitcoinie jeszcze w styczniu, zaktualizujemy sobie sytuację na Ethereum oraz opowiemy o kilku altcoinach, które mamy obecnie na oku. Zapraszam do oglądania. Nie przeciągając, przechodzimy sobie na wykres jednodniowy Bitcoina. No i muszę wam powiedzieć, jak sami widzicie, ostatnia analiza dokładnie, która była 2 stycznia na naszym YouTubie, no pięknie się sprawdziła. Jak sami pamiętacie, no mówiliśmy wam, że mamy piękny dołek na momentum, rosnące money flow i rynek jest bardzo byczy i prawdopodobnie w niedługim czasie zobaczymy dużo wyższe poziomy i w dniu dzisiejszym właśnie te wyższe poziomy widzimy, ponieważ teraz na godzinę 17:30 Bitcoin jest na poziomie 102 500 dolarów plus minus i jest naprawdę bardzo obiecująco. Od otwarcia sesji w Stanach Zjednoczonych robi się naprawdę bardzo byczo na rynku. Jednak no, jak wstałem rano i zobaczyłem na wykresy, tak się zbierałem, żeby ten film zacząć dla was nagrywać, no to jeszcze sytuacja była zupełnie inna i w ogóle ten film miał mieć zupełnie inny wydźwięk. Jednak no zobaczcie, od 15 tak naprawdę tutaj o 3000 dolarów praktycznie Bitcoin nam wzrósł, dlatego te sesje amerykańskie są po prostu takie kluczowe, bo po prostu na nich pojawia się największy wolumen i po prostu warto je obserwować, to co się dzieje na sesjach amerykańskich, ponieważ to najwięcej nam mówi o kondycji rynku. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o najbliższy czas, no to Bitcoin ma bardzo ważne zadanie, czyli utrzymać ten poziom 100 tysięcy dolarów dzienną świecą, czyli kolejna dzienna świeca, jeżeli zamknie się powyżej tego poziomu, no to będzie naprawdę bardzo optymistycznie. A jeżeli chodzi o dalsze perspektywy wzrostowe, no to kluczowe będzie ściągnięcie tego szczytu z 5 grudnia, który jest na poziomie około 104 tysięcy dolarów. Jeżeli ten szczyt uda nam się ściągnąć, no to mamy prostą drogę do all time high. No i zobaczymy, czy to się stanie jeszcze w tym miesiącu. Mam szczerą nadzieję, tak jak wy wszyscy prawdopodobnie, że jednak to się stanie, ponieważ myślę, że wszyscy tutaj siedzimy albo w spotach, albo w longach, a jeżeli ktoś gra shorty na obecnym rynku, tak jak Rafał Zaorski chyba wczoraj czy przedwczoraj wrzucał, że ta cała sytuacja na Bitcoinie to jest bull trap i że on zapina shorty i na Bitcoinie i na czymś tam jeszcze, no po prostu śmiać się chce, że ktoś cały czas w rynku wzrostowym chce grać pod prąd. No pamiętajcie, zawsze gramy z trendem i jeżeli trend jest wzrostowy, no to po prostu nie wchodźmy na siłę pod pociąg, bo to się źle kończy. Zobaczcie, przejdziemy sobie jeszcze na dwudniowy interwał i zobaczcie, jak pięknie wygląda nasze momentum, jaki to jest piękny, płytki, bardzo byczy dołek. Nasze money flow cały czas rośnie, RSI też jest bardzo nisko, więc to zdecydowanie napawa optymizmem, jeżeli chodzi o wykres trzydniowy. Tak samo to wygląda nawet z tej perspektywy jeszcze lepiej, więc naprawdę ciężko być niedźwiedzią nastawionym do rynku, jeżeli tutaj wykres pokazuje nam takie piękne struktury i jak najbardziej na takich strukturach możemy oczekiwać dowiezienia kolejnego All time high i mam nadzieję, że to jeszcze się stanie w styczniu, ponieważ myślę, że wszyscy czekamy tutaj na renesans Ethereum i rynku altcoinów, ale do tego przejdziemy sobie za moment. Sam wykres prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo byczo, tak jak już sobie powiedzieliśmy, jednak są pewne zagrożenia, jeżeli chodzi o makro eventy, no bo niestety z wykresu możemy coś wyczytać, ale kryształowej kuli niestety nie posiadam, żeby powiedzieć wam, co zrobi na przykład Trump, jakie wejdą wyniki CPI w Stanach i co zrobi Fed z polityką monetarną, więc to są znaki zapytania i po prostu miejcie na uwadze te kluczowe daty, ponieważ wtedy te czynniki makroekonomiczne mogą nam lekko pobujać rynkiem czy zachwiać wykresami. I to będzie tak, 15 stycznia to są wyniki CPI, czyli kluczowe dane inflacyjne ze Stanów, na które bardzo mocno patrzy Fed. 20 stycznia to jest zaprzysiężenie Trumpa, też bardzo ważna data, oraz chyba, jak się nie mylę, 29 stycznia to posiedzenie Fedu. Tak naprawdę te trzy wydarzenia to jest wielka niewiadoma. Sam wykres wygląda naprawdę bardzo dobrze, więc jeżeli te wydarzenia by zostały pozytywnie odebrane przez rynki, no to naprawdę może być bardzo piękny pierwszy kwartał i miejmy nadzieję, że tak właśnie też się stanie. Jeżeli doceniacie nasze analizy, które jak na razie bardzo fajnie się sprawdzają, no to zasubskrybujcie koniecznie nasz kanał, ponieważ 90% oglądających jeszcze nas nie subskrybuje, a jednak warto, żebyście byli na bieżąco z naszymi analizami. Lecimy dalej. Dzisiejsze wzrosty też zostały napędzone przez giełdę amerykańską, ponieważ zobaczcie, tutaj S&P urósł o 1,3% tylko w dniu dzisiejszym, więc jest to naprawdę bardzo solidny przyrost. No i powtarzam to już chyba co drugi film, ale dlatego tak ważne jest obserwowanie, co też się dzieje na giełdzie amerykańskiej, ponieważ chcąc nie chcąc, no niestety kryptowaluty są mocno powiązane z rynkami tradycyjnymi, więc wszyscy musimy mieć to na uwadze, ale co może napawać bardzo dużym optymizmem, no to naprawdę S&P 500 wygląda bardzo byczo na ten moment, no bo zobaczcie, tutaj na dniówce mamy piękny dołek na momentum, na dwudniówce to samo, bardzo byczy płytki dołek i jeżeli chodzi o trzydniówkę, tak samo wygląda to bardzo dobrze. Jeżeli kolejny tydzień, dwa będą wzrostowe, też bardzo byczo nam się tu zamknie, money flow tutaj zaczyna powoli rosnąć, więc wydaje mi się, jeżeli te makro eventy, które nas czekają w styczniu, jeżeli zostaną pozytywnie odebrane przez rynki, no to zarówno i dla giełdy amerykańskiej, jak i dla rynku kryptowalut pierwszy kwartał powinien być naprawdę bardzo dobry. No i dobra, przejdźmy sobie teraz do Ethereum, czyli coś, co powinno nas jeszcze bardziej interesować niż sam Bitcoin, ponieważ no, znowu się powtórzę, ale niestety trzeba to powtarzać, mocne Ethereum równa się mocny rynek altcoinów, czyli absolutnie na Ethereum też wszyscy powinniśmy zwracać uwagę. No i od ostatniej analizy, no byliśmy na poziomie 3400 jakoś 40 dolarów, coś takiego. No i mówiliśmy, że Ethereum jest bardzo bycze, no i zobaczcie, praktycznie 10% wzrostu na samym Ethereum przez te kilka dni, więc jeżeli ktoś skorzystał z tamtej analizy, na pewno jest zadowolony. Ja wam się przyznam, że rozegrałem sobie kolejną pozycję na dźwigni, kolejnego longa dołożyłem na Ethereum, ponieważ tak jak pisaliśmy na Twitterze jeszcze w październiku, gdzie Ethereum było po 2,5 tysiąca dolarów, to było mniej więcej no gdzieś w tych okolicach, już nie pamiętam kiedy, ale jakoś w październiku pisaliśmy, że longujemy Ethereum od 2,5 tysiąca dolarów z targetem na nowe all time high i jak na razie no ten long pięknie płaci, będę go trzymał jeszcze na pewno kilka miesięcy, ale no po prostu wykresy wyglądały tak dobrze, że stwierdziłem, a co tam, dołożę jeszcze kolejnego longa, ponieważ wszystko wskazuje na to, że przed Ethereum naprawdę bardzo dobre czasy, na co wskazuje też cykliczność rynku, więc ja naprawdę jestem bardzo pozytywnie nastawiony, optymistycznie, jeżeli chodzi o perspektywy dla Ethereum. No i zobaczcie tak samo, tutaj dwudniówka, piękny, płytki dołek kontynuacyjny, money flow rosnące. No i słuchajcie, no mamy naprawdę bardzo ładne perspektywy wzrostowe na następne dni, na następne tygodnie. Mam nadzieję, że to wszystko dowiezie, ponieważ na tych strukturach, na takim trzydniowym wykresie, no na spokojnie możemy targetować nowe all-time high. Jednak no żeby to się stało, no to przede wszystkim musimy ściągnąć nasze value area high na poziomie tutaj 3800 dolarów plus minus. Następne w kolejności są te grudniowe szczyty. Tutaj mieliśmy tak naprawdę taki double top, jak możecie sobie zobaczyć. No i jeżeli Ethereum pokona te poziomy, no to możemy dostać po prostu windę na nowe all-time high, na czym też w bardzo dużym stopniu powinny skorzystać altcoiny, więc no zobaczymy, jak to się rozwinie. Jak na razie my pozostajemy niezmiennie bardzo byczo nastawieni do rynku, jednak no trzeba mieć na uwadze po prostu te wydarzenia, które nas czekają jeszcze w styczniu, ponieważ jeżeli tam wyjdą jakieś negatywne kwiatki, no to może to nam napędzić korektę, jednak no po prostu nie zajmujmy się tym, no bo nie wiemy, co tam się wydarzy, musimy mieć to z tyłu głowy, ale na razie po prostu po wykresach widać, że jest bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, no to cały czas jesteśmy tutaj w makro trendzie spadkowym po przebiciu tej długoterminowej linii trendu wzrostowego. No i oczywiście tutaj spodziewamy się dalszej dystrybucji, jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, jednak na obecną chwilę mamy dołek momentum na dziennym interwale. No i ja obstawiam taki scenariusz, że jeżeli teraz Bitcoin miałby polecieć na nowe all-time high, no to zobaczymy tutaj jeszcze jedno podbicie na dominację i do jakiego poziomu ciężko powiedzieć. Jednak ten dzienny dołek na momentum no może nam wskazywać jeszcze na jakąś małą podbitkę. Raczej nie spodziewam się dojścia do takich poziomów typu 60%, tylko tutaj mniej więcej 58,5%, może coś takiego. No i w takim scenariuszu powiedzmy, że Bitcoin idzie na nowy all-time high, dominacja wyznacza swój top, no i byśmy zaczęli kolejną nogę wzrostową na altcoinach. Jednak no zobaczymy, czy taki scenariusz faktycznie może mieć miejsce, no bo równie dobrze to i stąd możemy lecieć niżej, no bo zobaczcie, tutaj money flow robi zdecydowaną dystrybucję na dziennym interwale, coraz niższe dołki, coraz niższe szczyty, więc generalnie dominacja wygląda bardzo bearish, no co jest zdecydowanie pozytywne dla rynku altcoinów. Jeżeli chodzi o wykres Others, czyli kapitalizację altcoinów z wyłączeniem projektów z top 10, no to wygląda to też bardzo, bardzo dobrze. Tak naprawdę te momentum dwudniowe jest bardzo podobne co na Bitcoinie i Ethereum. Mamy piękny, kontynuacyjny dołek na dwudniowym interwale, więc no sami widzicie, cały rynek po prostu wygląda fenomenalnie. A tak patrząc jeszcze na ten wykres z perspektywy makro, no to zobaczcie, tutaj do przebicia all time high z poprzedniego cyklu mamy jeszcze 26% No i tak naprawdę prawdziwa zabawa zacznie się dopiero, gdy Ethereum przebije swoje all-time high oraz gdy kapitalizacja altcoinów przebije swoje all-time high z poprzedniego cyklu i dopiero wtedy prawdopodobnie będziemy mogli się spodziewać tych największych wzrostów. Jeżeli po tej korekcie nie macie stablecoinów, brakuje wam środków na rozgrywanie rynku, no to obecnie na Toobit jest promocja, gdzie możecie odebrać 1250 dolarów w pozycji na dźwigni i możecie ten bonus rozegrać na dowolnym coinie, czyli na Bitcoinie, Ethereum, Solanie, na Pepe czy na czymkolwiek absolutnie chcecie. Może to być long, short, to zależy tylko od was. Jeżeli stracicie, to giełda pokrywa wszelkie straty, o to się nie musicie martwić, a jeżeli zyskacie, no to cały zysk jest do wypłacenia, więc to jest pierwsza pozycja bez ryzyka, wystarczy wpłacić 100 dolarów. Jeszcze tak napomknę, że dla wszystkich, którzy będą mieli aktywne konto na Toobicie z naszego reflinka, już jest sporo takich osób, że tutaj widzę, że macie depozyt i trading volume, że coś tutaj działacie, no to dla wszystkich takich osób szykujemy pewien fajny projekt, ale to się przekonacie po nowym roku, no więc zachęcam do sprawdzenia tej giełdy. Lecimy dalej z materiałem. No i jeszcze zanim przejdziemy do konkretnych altcoinów, szybki rzut oka na sytuację na ETF-ach i zobaczcie, w dniu wczorajszym mieliśmy ogromny inflow na ETF-ach na Bitcoinie, ponieważ było to ponad 900 milionów dolarów. No i tutaj następuje naprawdę bardzo ciekawa zależność, no bo zobaczcie, tak jak wielokrotnie wam mówiłem, inwestorzy, którzy kupują ETF-y, to są tak zwani momentum traders, czyli jeżeli jest czerwono na rynku, jeżeli jest jakaś panika, no to bardzo często oni po prostu wyprzedają bardzo duże ilości, tym samym wyznaczając lokalne dno, a jak się robi zielono, jak się zaczynają wzrosty, no to oni dopiero wtedy zaczynają masowo skupować, no co jest takie zdecydowanie wbrew logice, jednak no po prostu taka zależność tu występuje, ale trzeba mieć też na uwadze to, że ten kapitał, który wpływa z tych ETF-ów, jest bardzo, ale to bardzo ważny dla Bitcoina, więc koniec tych masowych wyprzedaży, które mieliśmy w drugiej połowie grudnia, naprawdę bardzo cieszy, no i pozwala tutaj być naprawdę optymistycznie nastawionym, jeżeli chodzi o price action Bitcoina w najbliższym czasie. Na Ethereum sytuacja jest całkiem podobna, jednak tutaj inflowy są naprawdę bardzo skromne, ponieważ zobaczcie, no 3 stycznia było to tylko 60 milionów dolarów, jednak znając charakterystykę, jak ci inwestorzy kupujący ETF-y na kryptowaluty się zachowują, no to ja obstawiam, że prawdziwa zabawa, jeżeli chodzi o ETF-y, zacznie się dopiero po przebiciu all-time high, tak samo analogicznie jak to było na Bitcoinie. Zobaczcie, jak po przebiciu 74 tysięcy w listopadzie, jak szybko dolecieliśmy na ten poziom 108 tysięcy, no to ile to trwało? 2 tygodnie czy 3 tygodnie? No i bardzo podobnie może być na Ethereum, gdzie po przebiciu all-time high w bardzo niedługim czasie możemy zameldować się na poziomie 7 czy 8 tysięcy dolarów. No i mam szczerą nadzieję, że tak właśnie się stanie, ponieważ wtedy nasze altcoiny, no i nasze longi, które zapinaliśmy na Ethereum, pięknie dadzą zarobić. No i jeszcze na koniec szybki rzut oka na kilka altcoinów, które mamy obecnie na oku i tutaj chciałbym zaznaczyć, że zapraszam Was na naszego Telegrama, link w opisie pod tym filmem, Ponieważ tam wrzuciliśmy dzisiaj takie bardziej ryzykowne zagranie, jeżeli chodzi o trend agentów AI. No i zachęcam tam zajrzeć do tej analizy, ponieważ no ten projekt, który wrzuciliśmy dzisiaj, ma naprawdę bardzo duży potencjał, jednak też jest bardzo duże ryzyko, no bo tam jest market cap około 60 milionów dolarów, ale na pewno warto tam zajrzeć, no i zobaczyć, o co chodzi, ponieważ tam też codziennie praktycznie wrzucamy jakieś analizy rynkowe, no i po prostu warto tam być. No i spójrzcie na TAO, tutaj nasze ordery, które gdzieś w pierwszej połowie grudnia wam pokazywaliśmy w jednym z naszych filmów na YouTubie. No i te dwa ordery pięknie się zrealizowały, oba zostały w pełni wypełnione, więc jak ktoś w obu tych strefach miał ustawione zlecenia, no to tak uśredniając do obecnego momentu ma jakieś 25% zysku, więc to już jest naprawdę bardzo fajny wynik, tym bardziej, że perspektywy na TAO są bardzo fajne. O całym trendzie AI jest coraz głośniej, no a TAO to jest najbardziej zaawansowany technologicznie projekt z tego trendu, no i tutaj po prostu potencjał na kilka xów jeszcze naszym zdaniem jak najbardziej jest. No i zobaczcie, tutaj też trzydniowy interwał, piękny, płytki dołek, bardzo dobrze to wygląda. Jeżeli dostaniemy prawowity alt season, no to tutaj na TAO bardzo ładny wynik jeszcze będzie można wykręcić. Kolejnym ciekawym projektem, tym razem z trendu RWA, jest Lumia. Jest to stosunkowo nowy projekt, ponieważ powstał w październiku i jest on na stosunkowo niskim market capie, ponieważ teraz to będzie jakieś 130-150 milionów, nie pamiętam dokładnie, musiałbym sprawdzić. No tak, sprawdziłem, żeby was tu nie wprowadzać w błąd, jest to 132 miliony w chwili obecnej, więc no tutaj potencjał wzrostowy na pewno jest bardzo duży, ponieważ teraz o trendzie RWA jest jeszcze bardzo cicho i projekty z tego trendu nie pompują jakoś szczególnie w ostatnim czasie, ale jeżeli przyjdzie kolej na ten trend, no to tutaj myślę, że możemy zobaczyć bardzo dobry wynik. No i jeżeli chodzi o sam wykres, to tutaj momentum nam pokazuje, że jest to stosunkowo dobry moment na wejście. Mamy zmianę struktury momentum na wzrostową, więc jak najbardziej tutaj na tych poziomach jest to warte rozważenia, ale oczywiście metodą DCA jedną paczkę można sobie kupić teraz, a drugi order bym zostawił gdzieś w tym przedziale, tak jak wam tu zaznaczyłem na wykresie. Jednak pamiętajcie, że oczywiście te firmy absolutnie nie są poradą finansową, są to tylko luźne przemyślenia, no i po prostu nie traktujcie tego jako porady finansowe, inwestujecie na własne ryzyko i po prostu tego ryzyka musicie być świadomi. I kończąc temat tego projektu, no to bardzo ważną rzeczą jest, że mimo stosunkowo niskiego market capu, no to jest tak naprawdę na wszystkich największych giełdach typu Binance, ponieważ tutaj jeżeli będziemy mieli alt season, no to dostęp do tego projektu będą mieli praktycznie wszyscy, niezależnie od tego, z jakiej giełdy korzystają, więc też jest to bardzo ważny argument, no i po prostu warto się tym projektem tam we własnym zakresie zainteresować, naszym zdaniem. Kolejnym bardzo ciekawym projektem jest Eigenlayer, czyli protokół restakingowy na Ethereum. Generalnie jeżeli chodzi o ten projekt ze strony technologicznej, no to tu naprawdę można było opowiadać godzinami na temat tego protokołu, jest to bardzo zaawansowana rzecz, ale ja naprawdę nie chcę was tutaj zanudzać tutaj jakimiś nowinkami technologicznymi, po prostu przedstawię wam najważniejsze fakty, jeżeli chodzi o to, Dlaczego ten projekt ma duży potencjał? No po pierwsze, sami zobaczcie, tutaj jest naprawdę bardzo piękny wykres, tak samo dwudniowe momentum, zmiana struktury jest na wszystkich największych giełdach, więc jest to bardzo pozytywne. No i po trzecie, jest to beta play do Ethereum, więc jeżeli Ethereum pójdzie na nowy all-time high, tam 7-8 tysięcy, no to Eigenlayer podejrzewam, że zrobi kilka xów i jak tu zobaczę jakieś wyceny na poziomie 20 dolarów, no to absolutnie się nie zdziwię, więc ten projekt po prostu daje ekspozycję na wzrosty na Ethereum, jednak no z większym poziomem ryzyka, jednak też z dużo wyższym potencjalnym poziomem nagrody. Jeżeli oczywiście Ethereum by poszło na nowe all-time high, no to naprawdę ta pozycja może się okazać bardzo zyskowna. No i ja po prostu część Ethereum sobie na te Eigenlayer zamieniłem, no bo jest w tym projekcie naprawdę fajny potencjał. No i tak samo nawet w dniu dzisiejszym jest całkiem niezły moment na pierwsze entry, no a drugi order bym sobie ustawił gdzieś w tym boksie, tak jak tu zaznaczyłem na wykresie. No i to by było na tyle w tym filmie, wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się nasze analizy podobają, no to zachęcam do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych analiz, które jak na razie, jak sami widzicie, bardzo fajnie się sprawdzają. No i zostawcie łapkę w górę, żeby ten algorytm YouTube'a trochę popchnął nas do góry. No i jeżeli chcecie się jakoś odwdzięczyć, no to możecie napisać mi w komentarzu, jaki jest sprawdzony sposób na katar, bo trzymam je już od 2 tygodni. No i przez co naprawdę ciężko jest nagrywać te filmy na YouTube'a, więc jak macie jakieś sprawdzone sposoby, no to możecie się podzielić w komentarzu. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, cześć!